Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj w kolejnym odcinku serii Odpicuj Se PeCeta mamy trzech panów, którzy prosili o porady modernizacji nie tylko ich sprzętu komputerowego. Mamy dzisiaj Krzyśka, Krystiana i Andrzeja. Dla tych trzech panów przygotowałem swoiste porady dotyczące modernizacji ich komputerów, bądź też wymiany podzespołów, bądź też polepszenia po prostu osiągów, ewentualnie wybicia z głowy jakichś pomysłów, które są faux pas. Rozgadywać się długo na początku nie będę. <laughs> Jak zwykle chcę powiedzieć, że wszystkie aukcje, które pokazuję Wam na Allegro, są dziełem przypadku, a w zasadzie dziełem patrzenia na cenę podzespołów, które Wam proponuję. Oczywiście nie są to konkretne aukcje, na których każę Wam kupić. Zawsze mówię, żebyście szukali to również we własnym zakresie, na innych portalach, na ogłoszeniach internetowych, gdzie tam można kupić różny, różnego rodzaju sprzęt używany. A sprzedawców wybieram tylko i wyłącznie po ich opiniach pozytywnych. Im więcej pozytywów, tym większe szanse, że jego sprzęt, jeżeli ma dobrą cenę, ukaże się u mnie w odcinku Odpicuj Se PeCeta, ale nie przedłużajmy tego odcinka, tego początku, tego wstępu. Zabieram się do pracy. Na pierwszy ogień idzie Krzysiek. Napisał do mnie, moi drodzy, to co następuje, wy to widzicie na ekranie, ja to troszeczkę skrócę. Generalnie ma sprzęt nie najgorszy, na Ryzen dwa tysiące sześćset X z kartą graficzną R X czterysta osiemdziesiąt ośmiogigabajtową i zastanawia się, jak, co zmodernizować, na co wydać swoje pięćset złotych, które ma przeznaczone na lekką modernizację tego sprzętu, używa go do internetu, streamowania, grania, montażu filmów. Krzyśku, mój drogi, z racji tego, że masz tylko albo aż pięćset złotych, w zależności jak na to spojrzeć, na pewno nie ruszałbym Twojego procesora. Twój procesor jest ok, przynajmniej na razie. Ryzen dwa sześćset X daje sobie całkiem nieźle radę w różnorakich zastosowaniach, więc jego zostawiam w świętym spokoju, podobnie jak zostawiam w świętym spokoju płytę główną i pamięć. Ma szesnaście gigabajtów, trzy tysiące dwieście megaherców, więc nie jest najgorzej. Ciężko o szybszą pamięć do Ryzenów drugiej generacji, ciężko to ustawić powyżej trzy tysiące dwieście megaherców, więc tutaj absolutnie nic nie ruszamy. Zresztą pokażę Ci to na załączonym obrazku, bo teoretycznie wchodziłaby w grę jakaś tam zmiana procesora, oczywiście nie w tym budżecie, co Ty masz, ale zobacz, różnica wydajności pomiędzy dwa tysiące sześćset X a trzy tysiące sześćset, na przykład jakby Ci to chodziło po głowie, to jest mniej więcej około osiem procent. Oczywiście te wyniki są bardzo przybliżone, bo tutaj często zdarzają się setupy, które, których testy ludzie wrzucają do internetu, które są totalnie źle złożone, skonfigurowane i one zaniżają wy-, wyniki niektórych tych podzespołów, więc na te wyniki trzeba patrzeć z przymrużeniem oka, aczkolwiek można mniej więcej e, dostrzec różnicę wydajnościową pomiędzy dwoma porównywanymi komponentami, więc pamiętajcie, troszeczkę z dystansem do tych wyników, e, nie brać tego jako pewnik, ale w jakiejś tam części można na tym troszeczkę bazować, jeżeli się w ogóle nie znamy na sprzęcie komputerowym, bądź też mamy jakieś tam większe wątpliwości, więc procesora nie ma co ruszać, bo jest nadal ok. Mój drogi, to co bym zrobił w Twoim setupie tylko i wyłącznie w tym momencie, to ruszył kartę graficzną. Proponowałbym Ci, żebyś sprzedał swojego R X czterysta osiemdziesiąt i zakupił G T X dziesięć siedemdziesiąt. Zobacz, ile mniej więcej, oczywiście tak jak mówiłem wcześniej, troszeczkę z dystansem podchodzimy do tego wyniku tych procent, jest wydajniejszy G T X dziesięć siedemdziesiąt od R X czterysta osiemdziesiąt, który aktualnie posiadasz. Swojego R X czterysta osiemdziesiąt mógłbyś sprzedać mniej więcej za jakieś czterysta złotych, czterysta złotych z groszami, jakbyś trafił klienta. Z racji tego, że masz Asusa, no to ta cena mogłaby dojść, nie wiem, powiedzmy do czterystu pięćdziesięciu złotych. O, tutaj ktoś sprzedaje czterysta sześćdziesiąt złotych za twojego Asusa mógłbyś wziąć, a G T X dziesięć siedemdziesiąt używanego, mój drogi, kupujesz za jakieś siedemset złotych z groszami. Do ośmiuset złotych kupisz całkiem sensowną, e, kartę graficzną. Tutaj masz na przykład Gigabyte'a, WindForce'a w tej cenie, Palita też możesz kupić całkiem spoko karty e, i tutaj też jest Palit, także jest w czym wybierać. Wystrzegaj się natomiast, e, tych G T X-ów właśnie z chłodzeniem, powiedzmy to sobie, o jaki brudny, <laughs> nie do wiary, z chłodzeniem prawie fabrycznym, oczywiście wydanym przez producenta, w tym przypadku od M S I, bo to jest bardzo głośna karta suszarka, że tak powiem. Może trochę przesadzam, ale na pewno jest, na pewno kulturą pracy nie grzeszy. Taki Palit już spokojnie to ogarnia i nie urwie nam uszu podczas pełnego obciążenia. Więc dla Ciebie, Krzysztofie, taka porada: zmień R X-a na G T X-a. Na końcu napisałeś, że masz zasilacz no name, ale daje radę. Będzie dawał radę, dopóki się nie spali i nie zabierze ze sobą na drugi świat połowy twojego komputera, więc może zanim grafika, to bym celował właśnie w wymianę zasilacza na coś sensownego. Nie mówię, żebyś od razu musiał kupować jakiegoś Platinum, Corsarza, czy też Seasonica, czy też inną taką znaną markę, ale wystarczy bardzo dobry, sprawdzony zasilacz, na przykład Supremo F M dwa pięćset watowy od Serentium P C. Możesz nawet kupić Vero L dwa sześćset watową, pięćset watową. Ceny mają bardzo dobre, zasilacze bardzo y, dobre, szczególnie te goldowe Supremo, więc tutaj nie ma się nad czym zastanawiać, tylko na pierwszym rzędzie, tylko w pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu, y, w pierwszej kolejności, może w ten sposób zmień właśnie swojego P S U, czyli swój zasilacz, bo kupisz grafikę i szkoda by było, jakby ta grafika poszła z dymem wraz z no-name'em, który daje nadal radę, dawał nadal radę. I teraz witamy Krystiana. Krystian napisał do mnie prośbę o poradę, ma sprzęt taki i taki i ma zamiar sobie do... zmodernizować ten komputer o procesor siedem tysięcy siedemset K i siódemkę, o kartę graficzną M S I R X pięćset osiemdziesiąt osiem gigabajtową a reszta zostaje. Mój drogi Krystianie, ty masz płytę dosyć specyficzną, to jest ASRock H sto dziesięć Pro B T C plus. Ona wygląda tak dla tych, co nie wiedzą. Jest to płyta przeznaczona do koparki. Może nie tylko, ale generalnie ona powstała z myślą o kopaczach kryptowalut. Nie wiem, czy kopałeś kryptowaluty, czy nie. Nie wiem, jakim cudem wszedłeś w posiadanie tej płyty. Może była tania, ok. Natomiast problem z nią jest taki, może nie z nią jest taki, ale z twoim sprzętem generalnie jest taki, że ty masz pamięć, mój drogi, dwa tysiące czterysta megaherców. Że tam w ósemce i w czwórce w dwóch różnych kościach to akurat nie ma większego znaczenia w tym przypadku. Natomiast jak założysz tam siedem tysięcy siedemset K, jak założysz tam R X pięćset osiemdziesiąt, to pamięć będzie w tym momencie najwolniejszym twoim ogniwem w komputerze i będzie ona spowalniała, przez co będziesz miał dropy klatek w grach. Założenie teoretycznie słuszne, żeby zacząć od wymiany procka i grafiki. Natomiast problem, tak jak mówię, jest, będzie z bottleneckiem. Twoja płyta oczywiście supportuje siedem tysięcy siedemset K, nawet bez upgrade'u BIOSu, bo to jest na tyle nowa płyta wprowadzona nie tak dawno dla kopaczy, że ona no, generalnie je wgrali najnowszy, generalnie je wgrali obsługę wszystkich procesorów, już tak na starcie. Na pierwszy ogień faktycznie możesz kupić tą siedem tysięcy siedemset K. Założyć tam faktycznie jakieś sensowne chłodzenie, bo posiadasz Spartana, który nie wystudzi tej siedem tysięcy siedemset K pod pełnym obciążeniem, nawet bez podkręcania, bo twoja płyta nie umożliwia tego na, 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 z tym procesorem. Znaczy procesor można, ale nie na tej płycie. Więc ja bym zaczął troszeczkę inaczej. Szarpnął się troszeczkę bardziej na, już Ci pokażę co, do tego zestawu. Na płytę Z sto siedemdziesiąt, które można kupić na Allegro, używane w granicach dwieście złotych, całkiem sensowne płyty można kupić, jakieś Asusa można kupić Z sto siedemdziesiąt Pro, można kupić Gigabyte'a Z sto siedemdziesiąt Gaminga K trzy, też nie są to najgorsze płyty, nie są to jakieś wypasione hiperpłyty, ale ty naprawdę więcej nie potrzebujesz, nawet żeby podkręcić delikatnie tą siedem tysięcy siedemset K. Więc zacząłbym od płyty dwie stówki, myślę, skoro planujesz sobie budżet na i siedem i na Radeona R X pięćset osiemdziesiąt, to jakiś tam budżet masz, chociaż go nie podałeś. Więc zacząłbym od płyty głównej, do tego dokupił sobie jakąś pamięć operacyjną, co najmniej trzy tysiące w górę, chociaż uwaga znowu przy Z sto siedemdziesiątkach, Z sto siedemdziesiąt niechętnie pracują z częstotliwościami wyższymi niż trzy tysiące dwieście, trzy tysiące czterysta megaherców. Ciężko trafić taką płytę, która by obsługiwała trzy tysiące sześćset megaherców. E, więc miej to na uwadze. Mm, więc co najmniej trzy tysiące megaherców do grania, jak ci się trafi w dobrej cenie to trzy tysiące dwieście, ale żeby być bezpiecznym i nie później martwić się, jakby nie wystartowało na więcej niż trzy tysiące, to kup sobie trzy tysiące, dużej różnicy w twojej platformie nie będzie, a na pewno się to przyda. I potem dopiero kupował sobie ten procesor, a może razem kupował sobie właśnie ten procesor i tą kartę graficzną, bo karta R X pięćset osiemdziesiąt jest naprawdę w dobrych pieniądzach teraz. Jest to nadal bardzo dobra karta, więc jak najbardziej można ją zakupić. Nową kupisz za tam sześć stówek, siedem stówek niecałe.
Procesor, no trzeba szukać po Allegro, trzeba szukać po różnych portalach, które to sprzedają, ewentualnie do jakiegoś znajomego. Nie wiem, skąd ty to masz, skąd będziesz chciał to kupić, ale pamiętajcie, zawsze szukajcie lepszych cen niż gdzieś tam na Allegro, bo na Allegro nie zawsze są najlepsze ceny. Mamy jeszcze różne portale jak sprzedajmy kropka p l, jak O L X-y i tak dalej. Z O L X-ami to pamiętajcie, odbiór osobisty, bo tam się łatwo można naciąć i stracić pieniądze, a nie dostać towaru. Więc Krystianie, płyta, procesor, płyta tania jak masz dwie stówki za zetkę, to jest, są bardzo dobre pieniądze. Płyta, procesor, RAM i karta graficzna. Zwiększy się wydatek o jakieś pięćset złotych, patrząc na ramię płytę główną, no i chłodzenie. siedem tysięcy siedemset K można oskalpować, podkręcić na tej płycie i do podkręconego, oskalpowanego siedem tysięcy siedemset K powinien wystarczyć, powinno wystarczyć jakieś mocne chłodzenie powietrzne, jak Mugen piątka na przykład. No jak się dobrze trafi sztuka procka i ładnie zejdzie z temperaturami, to nawet Fortis trójka do tego wystarczy. Na pewno nie Spartan, nie, nie, Spartan się na, to, na ten procesor na pewno nie nadaje, więc miej to też na uwadze. I to tyle dla Ciebie, Krystianie. Mam nadzieję, że no zrobisz sobie, że uważał, oczywiście, bo to Twoje pieniądze, natomiast według mnie sensownie jest również wymienić płytę główną i pamięć, bo ten RAM będzie Ci niestety powodował spadki, dropy F P S-ów podczas rozgrywki i będziesz się tylko denerwować. I Andrzeju, był taki sketch kiedyś, nie sketch, a filmik nagrany gdzieś z wojska. Andrzeju, nie denerwuj się, jak nie znacie, to sobie wpiszcie w YouTubach, znajdzie wam, <laughs> polecam oglądnąć. Andrzeju, nie denerwuj się, dla ciebie moja propozycja. Napisałeś mi piękny elabo-, elaborat, taki ładny. Pani z polskiego by się na pewno ucieszyła. Ja również, bo przynajmniej opisałeś wszystko ładnie i elegancko. Wy to sobie przeczytajcie, ja wam generalnie skrócę. Andrzej sobie zakupił już do zestawu, który posiada, wymienił w zasadzie kartę graficzną na R X pięćset osiemdziesiąt, obudowę na A R pięć T G z, z Zalmana trójki, dołożył jakieś tam wentylatory i pastę termoprzewodzącą, co jest bardzo dobrym posunięciem, że przy modernizacji zawsze zmieniamy pastę termoprzewodzącą pod naszym chłodzeniem. A natomiast Andrzej dysponuje sprzętem bazującym na procesorze i pięć trzy pięć siedem zero z pamięcią dosyć dziwną, cztery razy cztery gigabajty, ale dwie kości dwie, dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce i dwie kości tysiąc sześćset megaherców, czyli wiadomo, że płyta nam ustawia te szybsze pamięci do tych wolniejszych pamięci, czyli de facto wszystkie cztery kostki pracują ci z prędkością tysiąc sześćset megaherców, a szkoda. Spaliły mu się dwa zasilacze Chiefteka, który miał, a teraz odważnie kupił sobie i posiada trzeciego <laughs> Chiefteka. Chiefteki nie są jakimiś tragicznymi zasilaczami, aczkolwiek oczywiście nie grzeszą jakąś jakością. Natomiast nie sortowałbym ich, nie segregowałbym ich, nie szufladkowałbym ich do czarnej listy zasilaczy. Aż tak z nimi nie jest. Aczkolwiek przy bardziej wypasionych konfiguracjach czasami faktycznie mogą się zdarzyć różne z nimi problemy. Andrzeju, po pierwsze, ponieważ masz R X pięćset osiemdziesiąt i napisałeś, że w rozdzielczości dwa K masz na ustawieniach ultra czterdzieści do siedemdziesięciu F P S-ów, ja się wcale nie dziwię. I tak dobrze, że masz tyle, mój drogi, z tym procesorem, bo on jest twoim wąskim gardłem, zarówno on, jak i pamięć pracująca na tysiąc sześćset przy karcie R X pięćset osiemdziesiąt.
Więc troszeczkę tak, jakbyś do malucha wsadził silnik od Ferrari i zastanawiał się, czemu to tak do końca nie chce jeździć jak powinno. Albo na odwrót, do Mercedesa wsadził stare graty i to tak nie jeździło. Wygląda, ale nie jeździ. Po pierwsze, co ja bym zrobił na twoim miejscu? Sprzedał, oddał, zrobił broczek z procesora, który yy, posiadasz. Kupiłbym trzy siedem siedem zero K, który możesz maksymalnie obsadzić sobie na tej swojej platformie bez żadnego problemu. Yy, kupisz go w granicach pięciuset złotych, pięciuset złotych z groszami. Te procki aż proszą się o skalpowanie, więc od razu można zrobić skalp tego procka i wtedy te chłodzenie twoje, które posiadasz, Fera trójka aktualnie w swoim komputerze, wystarczy ci całkowicie. Do tego będziesz mógł podkręcić ten procesor na swojej płycie głównej. Ty tam masz ASRocka Z sto siedemdziesiąt siedem, więc spokojnie można z niego jeszcze wycisnąć kilkaset dodatkowych megaherców, co pozytywnie wpłynie na wyniki wydajnościowe w grach. Więcej F P S-ów będziesz, panie, miał, mówiąc ludzkim głosem. To jest pierwsze, co bym zrobił. Zasilacz. Jeżeli faktycznie ty masz pecha do tych Chiefteców, to proszę bardzo, Silentium P C Supremo L dwa pięćset pięćdziesiąt watów, goldowy zasilacz za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Yy, można spokojnie brać w ciemno, kupować i cieszyć się stabilnością, yy, dużą sprawnością energetyczną i certyfikatem osiemdziesiąt Gold Plus. To jest druga rzecz, którą, którą bym, mój drogi, zrobił w Twoim komputerze. I trzecia rzecz, którą bym zrobił, mój drogi, w Twoim komputerze, to wymienił tą nieszczęśliwą układankę dziwnych prędkości pamięci. Sprzedał te tysiąc sześćset i kupił sobie dwie czwórki, czyli osiem gigabajtów o prędkości, którą już posiadasz, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy megaherce. Tutaj na tej wymianie też zyskasz kilka, nawet do nastu dodatkowych F P S-ów. dwieście dwadzieścia złociszy za taki komplet sobie ludzie mniej więcej krzyczą, więc można, nawet trzeba by to, mój drogi, zrobić. Rozumiem, że nie chcesz wydawać trzech tysięcy, ale myślę, że w Twoim budżecie, a napisałeś, że masz około tysiąca z lekkim nagięciem, myślę, że spokojnie można właśnie zrobić te trzy rzeczy, czyli kupić procka za pięć stówek, kupić RAM za dwie stówki, to już mamy siedem stówek i za dwie, trzy niecałe kolejne stówki kupić zasilacz, więc już mamy tysiąc złotych, tak jak chciałeś, na Twoją modernizację, a komputer nabierze, dostanie tak jakby drugiego życia i jeszcze spokojnie popracujesz na nim z miesiąc lub dwa. Nie no, żartowałem, spokojnie ci jeszcze przy Twoim graniu, przy tym wszystkim, co opisałeś, spokojnie ci powinien wystarczyć na rok, dwa, nawet trzy lata, jeżeli nie grasz, yy, chociaż napisałeś, że w ultra ci nie wyciąga więcej niż siedemdziesiąt F P S-ów, ale teraz będzie ci wyciągał spokojnie koło setki, myślę, bez żadnego problemu, do stu, jeżeli to zmienisz bez jakichś większych dropów, więc te minimalne się zdecydowanie podniosą, a myślę, że tutaj o to właśnie tutaj głównie chodzi, bo zmieniać całą platformę, jeżeli nie chcesz wydawać na to więcej pieniędzy, tak jak napisałeś, nie ma absolutnie sensu. Ode mnie to tyle, Andrzeju, dla Ciebie i ode mnie to tyle porad w tym odcinku Odpicuj Se PeCeta. Pewnie znowu z dwadzieścia minut się zrobiło, ale ja tak lubię gadać i opowiadać różne rzeczy, a wiem, że Wy też lubicie słuchać, przynajmniej co niektórzy piszą mi, że fajnie, fajnie, więcej takich odcinków też bym chętnie robił. Co jakiś czas będę wrzucał Odpicuj Se PeCeta, nie będę obiecywał, że będzie co tydzień, co miesiąc, co dwa tygodnie, ale co jakiś czas będę wrzucał taki odcinek, bo wiem, że to chcecie i cały czas przysyłacie te zapytania do Odpicuj Se PeCeta, na które niestety nie jestem w stanie z braku czasu odpowiedzieć na wszystkie, więc wybieram kilka, które znajdują się w odcinku, a też na część staram się odpowiedzieć mailowo, ale niestety nie jestem w stanie fizycznie ogarnąć wszystkich, także sorry, ale to tak już od dawna mam, więc wiecie o tym dobrze, przynajmniej większość z Was o tym wie. Dobra, nie przedłużając, dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam. Aha, jakbyście chcieli zgłosić się do Odpicuj Se PeCeta, tu jest mail albo formularz na mojej stronie, tam na górze, tam na górze V B T P C kropka P L. Wysyłacie, wypełniacie formularz, najlepiej właśnie przez formularz, bo to wszystko ładnie posegregowane, wtedy wiem, o co chodzi i wysyłacie do mnie. I pamiętajcie, żeby pisać budżety, bo to jest bardzo ważne. Wtedy wiem, w jakich widełkach się mogę obracać z modernizacją sprzętu dla Was. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.